Odkryj Stary Browar od Kuchni. W naszym podcaście możesz poznać od całkowicie innej strony kultowe gastro sieciówki w food courcie Atrium, autorskie restauracje przy Dziedzińcu Smaków, street food, kuchnię świata i bary w food hallu. Na każdy apetyt i na każdą okazję. A najlepiej bez okazji, bo pyszne jedzenie samo w sobie jest pretekstem do świętowania. Zapraszamy do słuchania.
Witam Was, kochani, w naszym podcaście Stary Browar od Kuchni. Moim gościem jest ktoś bardzo wyjątkowy i w sumie tutaj jesteś taką jedyną osobą. Jest to Karim Bibars. Odpowiadasz w Starym Browarze za bary w nowym food hallu, który tutaj powstał, prawda? Jeden się nazywa Zmierzch, a drugi Świt.
Dokładnie.
Dlaczego? Wiem, że to takie banalne pytanie, ale dlaczego?
Kiedy zaczęliśmy zastanawiać się razem z moim wspólnikiem nad nazwami dla lokali i logotypami, chcieliśmy, żeby one jakoś ze sobą korespondowały.
Okej.
Więc chcieliśmy, żeby trochę do siebie nawiązywały. No i też jakby koncepcja tych barów trochę też nas do tego skłoniła. Świt jest lokalem takim bardziej dziennym. Kawki, matcha, smoothies, oczywiście też jakieś szprycery, piwo.
Widziałem, że nawet pumpkin spice latte macie.
Zgadza się, zgadza się.
To jest dosyć takim samograjem.
Trochę tak, no w własnym syropie też, takim piernikowym,
Wiem, to się domyślam.
więc też, no ale ludzie kochają te wszystkie wynalazki słodkie, kawowe.
Dlatego są tak znane, nie?
Mamy też takie cloud cream, sweet cream kawy, czyli te kawy z taką pianką słodką, mleczno-śmietankową u góry i matchę też.
Mhm. Kojarzę, kojarzę.
No a Zmierzch jest lokalem stricte wieczornym, koktajle, mocne alkohole, więc gdzieś tam w ten sposób na to wpadliśmy.
No dobrze, kochany, jesteś właścicielem tego, prawda? No to żeby otworzyć takie miejsce, musisz mieć jakąś wiedzę. Z tego, co już my sobie porozmawialiśmy chwilę wcześniej i też słyszałem o tobie, no to jesteś naprawdę wyjątkową osobą. I powiedz mi, jakby chociaż w dwóch zdaniach, dlaczego to robisz i w sensie chciałbym, żebyś doszedł też do tego, że jesteś sommelierem, co mnie bardzo intryguje.
Moja przygoda z gastronomią zaczęła się jeszcze w liceum i zaczęła się od kuchni. Byłem kucharzem w wakacje
Okej. Straszny zawód, prawda?
między pierwszą a drugą i między drugą a trzecią klasą pracowałem w wakacje w jednym z lokali na krakowskim rynku, bo wychowałem się w Krakowie i jakby lubiłem gastronomię, od zawsze lubiłem gastronomię, zupełnie nie wiem dlaczego, ale tak po prostu było. Jako dziecko to miałem wtedy, nie wiem, z 10-11 lat i moja mama kiedyś na imieniny dostała grenadinę w jakimś tam zestawie razem z jakimś innym, z jakąś inną butelką, pewnie z jakimś alkoholem.
Mhm.
No i ta grenadina stała x lat w ogóle w barku. Syropy generalnie no, mają datę przydatności oczywiście.
No, ale mają takie zacukrzenie, że...
Dokładnie. Cukier w takim stężeniu jest konserwantem, więc raczej się nie psują. No i tak zacząłem sobie mieszać. Gdzieś tam po latach widzę, że może to już był jakiś tam prognostyk tego, że zacznę zajmować się barami i alkoholem.
No ale na pierwszym roku studiów zacząłem pracować jako barback w jednym z krakowskich klubów.
Mhm.
Później przeszedłem na bar w innym lokalu, no i tak się już toczy.
No ale jakby po naszej rozmowie, zanim zaczęliśmy nagrywać, bo chwilę rozmawialiśmy wcześniej, jakby widać, bije od ciebie taka wiedza.
Prawie 20 lat.
No masz gigantyczną wiedzę, no, bo masz seta trójkę, tak?
Dwójkę, dwójkę.
Masz dwójkę.
Tak.
No. I teraz będziesz robił kolejnego.
Trójkę w trakcie, no.
Trójkę w trakcie.
Wiesz co, w set to jest taki dodatek zupełnie, to nie jest jakby coś, czym gdzieś tam się, na czym się skupiam.
Jest.
Mam takie geekowe podejście trochę i lubię wiedzieć dużo o rzeczach, którymi się zajmuję. No i wiedza ta alkoholowa mega łatwo zawsze mi się przyswajała w ogóle.
<laughs> Tak śmiesznie brzmi wiedza alkoholowa.
To prawda, ale no gdzieś tak było, nie?
<laughs>
Że te wszystkie książki, szkolenia, kursy przeróżne, no i praktyka jakby zbudowały mi trochę tą wiedzę. Pracowałem też przez kilka lat jako szkoleniowiec dla różnych marek alkoholowych.
Mhm.
Pracowałem również w szkole barmańskiej jako wykładowca w Krakowie, w Międzynarodowej Szkole Barmanów i Sommelierów.
No super. Więc powiedz mi, co ty jeszcze posiadasz jako właściciel, albo co prowadzisz, nad czym masz pieczę w Warszawie?
Oprócz bycia współwłaścicielem Świtu i Zmierzchu, jestem również właścicielem baru Charlie w Warszawie, powiedzmy klubo koktajl baru trochę.
Tutaj na naszym food hallu, no. Okej. Mhm.
9 lat już prawie istnieje Charlie, więc kawał, kawał czasu jak na tego typu lokale.
Mhm.
I również prowadzę bary w food hallu w browarach warszawskich.
Okej, super. To idealnym przerywnikiem by teraz było, bo ja cały czas podpijam koktajle, które nam zrobiłeś, więc powiedz mi, co ja mam.
Toasted Negroni to jest wariacja klasycznego Negroni, Negroni z wermutem macerowanym, sprażonym sezamem.
Okej. Co to znaczy? Ja kocham Negroni, ale co to znaczy? Mhm.
No i cały koktajl jest też starzony w beczce.
Okej, super.
Mamy na barze takie 5-litrowe dębowe beczki od takiej polskiej pracowni bednarskiej
I one tam dojrzewają.
i koktajl tam dojrzewa.
Super. No, byłem kiedyś na takim wykładzie o właśnie sezonowaniu alkoholi w glinianych naczyniach, nie?
Mhm.
I to jest najlepsze, znaczy to jest śmieszne, że kiedyś się nawet sezonowało.
Kuba Kozłowski pewnie prowadził ten wykład z Kity Koguta. No.
Tak, na Better Barze w Krakowie.
Mhm.
Ale śmieszne jest nawet sezonowanie, kiedyś się sezonowało taką starą metodą, przecież nawet w skórze. I
Sezonowało to nie wiem, czy to jest jakby...
znaczy, czy to odpowiednie słowo?
W sensie to powstawało przypadkiem, nie? No bo kiedyś jakby...
Okej. Znaczy, z tego, co pamiętam z tego wykładu, brzmiało to, że na pewno to jest obleśne i oczami mojej wyobraźni jestem w stanie sobie wyobrazić, jak to pachniało. I nie chciałbym tego wypić. To na pewno.
Generalnie wszystkie naczynia, w których przechowywało się Trunki, napoje wszelkiego rodzaju ewoluowały z czasem, nie?
Mhm.
Szkło jest stosunkowo młodym wynalazkiem.
Mhm.
Skórzane bukłaki są bardzo, bardzo stare. Gliniane dzbanki, kamionkowe dzbanki, jakby porcelanowe.
Kamfory, no przecież, no tak, no to mamy od starożytności, nie?
Tak, dokładnie. To są antyczne tematy. Dalej używane na przykład w winiarstwie. Wiele win się leżakuje w kamforach ceramicznych.
Oczywiście. Mm.
Te rzeczy służą latami.
Dobrze, kochany, co ty pijesz? Bo mi zrobiłeś Negroni, takie mega, mega.
Ja piję taką wariację, powiedzmy old fashion. To jest czteroletni rum Bacardi, który jest fat washowany.
Mhm.
To taka technika nadawania smaku pochodzącego z tłuszczu alkoholowi.
Bo tłuszcz jest najlepszym przekaźnikiem smaku.
Tak, i w tym przypadku rum jest fatwashowany olejem kokosowym, nierafinowanym.
Okej.
Syrop ananasowy, taki nasz autorski, trochę skomplikowany w produkcji, ale bardzo esencjonalny. Taki aperitif z gencjany i bitters kakaowy.
Ale właśnie jak jesteśmy przy temacie takich koktajli, to na przykład jest gigantyczna moda na świecie mocktaili, czyli właśnie koktajli bezalkoholowych. Czy ty też już jesteś w tej fali? Czy ty też jakby odkryłeś siebie w tym? Masz jakieś ulubione mocktaile? Czy to jest po prostu przymus, który po prostu z racji biznesu na przykład masz?
Trochę podchodzę z rezerwą do tego tematu. Nie mam nic przeciwko, trochę bardziej do produktów, z których te mocktaile są robione, podchodzę z rezerwą, czyli do tak zwanych alkoholi bezalkoholowych.
Mhm.
Nie tak nowy, bo to już tak naprawdę z 10 lat gdzieś tam trwa, od kiedy powstawały pierwsze jakieś dżiny, wermuty bezalkoholowe.
Mhm.
Ale jakby jakość tych produktów bywa różna, często skład to po pierwsze, ale też jakby samą jakość, smak tego, nie?
Chodzi ci o skład tego? Okej, czyli coś, co jest najważniejsze tak naprawdę, nie?
Jakby alkohol również jest nośnikiem smaku, nie? Etanol jakby jest nośnikiem smaku i w nim rozpuszczają się różne tam estry i aldehydy, czyli substancje aromatyczno-smakowe.
Oczywiście. Mhm.
I kiedy zabieramy to z takiego, powiedzmy, ginu bezalkoholowego, no to musimy to czymś zastąpić. No i jakby tak naprawdę wybór jest jeden, to musi być cukier, nie? Jakaś forma cukru, jakiegoś syropu, żeby jakiś nośnik smaku tam był.
Okej.
Dla mnie produkty pozostawiają trochę do życzenia. Jest kilka perełek na pewno, ale no jestem ciekaw. Obserwuję.
No dobrze, ale jak mamy...
Oczywiście mamy w ofercie koktajle bezalkoholowe i niskoalkoholowe, bo to też jest jakiś tam trend.
Mhm. Uważam, że to jest bardzo fajny trend, bo ja na przykład lubię mocne koktajle, aczkolwiek obniżenie tego poziomu, nie, daje ludziom taki kolejny etap wolności w wyborze.
Mhm.
Mi się to bardzo podoba, nie, że...
Coś w tym jest. Generalnie myślę, że Temat tych koktajli bezalkoholowych i niskoalkoholowych w Polsce jeszcze tak naprawdę raczkuje i mimo, że nabiera jakiegoś tam rozpędu, to daleko nam do, nie wiem, mody, jaka jest na to w Stanach, czy w niektórych azjatyckich krajach, czy w Australii na przykład, mega popularne.
Gigantyczna.
Bary serwujące tylko koktajle bezalkoholowe, to jest tam już codzienność, jest ich mega dużo w większych aglomeracjach, a w Polsce jest kilka szybko się zamknęło po tym, jak się otworzyły, więc jeszcze chyba alkohol jest bezpieczny w naszej kulturze.
<laughs> Dobrze. Pogadaliśmy o alkoholach, ale masz też kawy. Ja kocham kawy. Mówię, że tu masz takie jakieś matcha, cloud, jakieś takie rzeczy.
Zgadza się. Kilka ciekawych tematów na pewno mamy.
No.
Po pierwsze kawę z grzybami, z adaptogenami, czyli z reishi, chaga i lion's mane.
Okej. Ale to jest jakiś rodzaj macrodosing, tak? Czy jak to jest?
Wiesz co, to są grzyby takie wspierające neurologicznie. Dodaje się to do ciepłych napojów, bo jakby tak się najlepiej wchłania. No i gdzieś tam do czarnej kawy jest to mega interesujący smak w ogóle. Sproszkowane, suszone grzyby do czarnej kawy mają bardzo dużo podobnych aromatów, więc mamy kawę właśnie z grzybami adaptogennymi, mamy matchę z chmurkami, z piankami, czyli gdzieś tam jakiś taki trend azjatycko-amerykański.
Jest bardzo to modne.
Tak,
Ja właśnie jak otwieraliśmy Kuchi Sabishi, to matcha, coconut cloud, nie?
dokładnie.
I to jest bardzo smaczne. Ja się nie spodziewałem, jak zrobiliśmy pierwszy, po pierwsze pięknie wygląda, po drugie jest naprawdę bardzo smaczne, nie?
Dokładnie. Jest, zgadzam się. Generalnie ja lubię matchę, nie jestem jakimś tam psychofanem, ale czasem wypiję, ale tylko na zimno. Kawę ogólnie też wolę na zimno.
Okej.
Bardzo lubię cold brew, bardzo lubię po prostu espresso na lodzie.
Znaczy w ogóle przelewy, nie? Mają cały smak, uzyskujesz jak właśnie stygnie, nie? Że tak jak masz jakąś dobrą Etiopię czy Kenię i smakuje jak taka, jak stygnie, to smakuje jak taka zupka brzoskwiniowa, nie? Te aromaty wspaniale wychodzą.
Zmienia się generalnie, zmienia, bo spada gorycz, nie? Jakby w niskiej temperaturze gorycz jest dużo mniej wyczuwalna, która w kawie zawsze jest, więc gdzieś tam faktycznie wybijają się bardziej te aromaty takie słodsze, nie? Owocowe, orzechowe i tak dalej. Tematy takie jakby trochę powiedzmy viralowo-instagramowe, nie? Czyli no...
To jest super. Ja w ogóle, wiesz, bo tak to powiedziałeś, że mogłoby to zabrzmieć, że pejoratywnie, że instagramowo. Ja uważam, że właśnie super ten Instagram pcha wiele fajnych nowych rzeczy.
W ogóle nie miałem na myśli nic złego a propos tego Instagrama. Generalnie przepływ informacji w epoce social mediów jest natychmiastowy, nie?
Nie, nie, wiem. Jest.
Trendy tworzą się tak i dokładnie, ale dowiadujemy się też o nich od razu, nie?
Ale też tak znikają właśnie. No.
I to jest mega ciekawe. Trendy pojawiają się i znikają. Niektóre Są wartościowe, inne są bzdurne, więc trzeba wybrać z tego natłoku informacji to, co...
Jak? Ostatnio widziałem majonezorite, że jak margarita, ale na majonezie. Mi się wydaje, że to na pewno jest bardzo smaczny koktajl. <laughs>
Majonez był zamiast tequili, limonki czy likieru pomarańczowego?
Masz jego minę? <laughs> Majonez był chyba wszystkim tam, <laughs> nie pamiętam.
Okej. Ciekawe, ciekawe. Ja pamiętam, jest taki koktajl, on się chyba nazywa Bulldog, wydaje mi się. I to jest generalnie wielka frozen margarita, taka 2-3 litrowa, z wbitymi piwami, butelkami piwa do góry nogami.
Okej. No. Super. Koroną na przykład albo czymś.
Dokładnie.
To jest takie sprzedażowe, nie? Dla mnie, jak ja to widzę na Instagramie, czy gdzieś mam takie, ja to chcę. I moja uko, ale...
Ja w ogóle mam odwrotnie. W sensie ja patrzę na to i myślę, dlaczego?
A że jest takie przesadzone.
W sensie, dlaczego?
Znaczy, bo to jest taki, Jezu, cham, nie wiem, jak to nazwać. Może, jeżeli wiesz, ja trochę inaczej na to patrzę. Na przykład ja się nie wstydziłem robić Devolaja, teraz Devolaj jest nagle super, nie?
Ja też w ogóle nie, ja jestem mega fanem na przykład Blue Curacao.
Ale
Jest taki niebieski likier, który był składnikiem kamikadze.
tak, oczywiście, do kamikadze. No.
To jest dla mnie w ogóle jakby niezbędny element baru, nie? To jest taki trochę obciachowy reminiscent takiej disco ery koktajlowej lat 90., kiedy te szoty kamikadze były mega modne i on nie jest niebieski w oryginale.
No. Ale dokładnie.
Kamikadze
Ale znasz jego historię? W ogóle kiedy powstało kamikadze i dlaczego nazywa się kamikadze?
kiedy powstał? Myślę, że druga połowa XX wieku i on się w oryginale składał z wódki, likieru pomarańczowego, ale zwykłego, takiego w typie Cointreau czy Triple Sec i soku z cytryny.
Okej. Okej, super.
A wariacja niebieska powstała 10 lat później, nie? Kiedy ktoś po prostu odkrył na wyspach Curaçao niebieskie pomarańcze.
No to jest w końcu dobra ciekawostka, taka, że będę o nim...
Żartuję, nie ma niebieskich pomarańczy.
Nie ma?
Nie ma. Ale to jest taka standardowa wkrętka dla gości przy barze.
Patrz, jak mnie zrobił. Kochany, bym ci zadał teraz parę takich pytań. Jakbyś miał zrobić ostatni koktajl w swoim życiu, to jaki to koktajl by był?
Daiquiri chyba.
Okej.
Daiquiri jest koktajlem, który jest mega prosty. Trzy składniki: jasny rum, sok z limonki, cukier, syrop cukrowy albo cukier. I można go bardzo zepsuć złą techniką, w ogóle złym przygotowaniem i tak dalej. A można z tych trzech bardzo prostych składników zrobić naprawdę wybitny koktajl.
Uważam, że rzeczy proste są najtrudniejsze, ale są genialne, tak jak jajecznica. Zrobić dobrą jajecznicę, taką, że wiesz, że jesz i rozwala ci łeb.
To prawda. Jak robisz jajecznicę?
Jak ja robię jajecznicę? Ja robię tak, że nie, ja robię my mother, my own style i to jest tak, że ja lubię, jak na przykład mam skwarki, smalec, ale na przykład na samym maśle.
Gordon Ramsay style, czy... Mhm.
Daję masło, wbijam jajka, podlewam odrobiną mleka I ja robię tak, że mieszam same białka i jak mi się zetną same białka, ściągam i wtedy mieszam całość, że żółtkiem mi to obkleja, nie?
O,
No i lubię dodać łyżkę kremu fresh albo łyżkę dobrej, kwaśnej śmietany, takiej osiemnastki.
To ja podobnie z tą techniką żółtkową, też tak robię, uwielbiam to, ale ja dodaję, dla mnie, nie wyobrażam sobie jajecznicy bez Maggi.
Też robisz? Super. Bez Maggi?
Bez Maggi.
Się pogniewamy dzisiaj tutaj. Proszę Państwa, naszym gościem był Karim. <laughs> Będziemy kończyć powoli.
Ja uważam, czyli hejtujesz Maggi?
Znaczy wiesz co, hejtuję, że ludzie dodają to do wszystkiego jak takie barany. Tego nie lubię, że ludzie...
Przecież to jest europejski sos sojowy.
Znaczy wiesz, słońce. Wiem, ja na przykład robiłem swoje Maggi, nie?
Mhm.
Jak na przykład jest sezon na lubczyk, no bo w wakacje dostajesz nie ten w doniczkach, tylko ten piękny lubczyk, taki nawet, nie?
Tak, no.
I na przykład dużo łodygi pikluję na przykład, później je opalam i dodaję na przykład do jajek właśnie. No nieważne, tonę rzeczy, ale zawsze mi jakiś Maggi zostaje, zawsze mi jakiś lubczyk zostaje, też ludzie to nazywają Maggi. I właśnie go fermentuję.
Bo po serbsku lubczyk to jest Maggi.
Lubczyk to jest?
Maggi to jest lubczyk po serbsku.
No, to jest lubczyk, okej.
Czy chorwacku, w którymś.
Ale to jest twoje pochodzenie?
Nie, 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 mówię, nie, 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 nie. Jestem półegipcjaninem w ogóle. Tak, inna strona świata zupełnie.
Półegipcjaninem jesteś. Dobra. Ja jestem z Zielonej Góry, jakbyś chciał wiedzieć. <laughs>
Ja z Krakowa w sumie, ale urodziłem się w Austrii,
Okej.
a mieszkam teraz w Warszawie.
No i super.
Skomplikowane, taki miks, shake.
Dobra, a to weź mi powiedz w skrócie, szybko, co mamy w tym koktajlu dla naszego pięknego kamerzysty, przystojniaka Kamila.
To jest bardzo prosty twist na espresso martini, czyli klasycznym koktajlu w ogóle wymyślonym przez Dicka Bradsella w Londynie.
Bardzo lubię espresso martini.
Legenda głosi, że Dick Bradsell, legendarny barman pracujący na Soho w Londynie,
No. Mogę spróbować?
podobno kiedyś otwierał swój bar i weszła znana modelka. Rzekomo była to Kate Moss i powiedziała, że chce koktajl, który first it will wake me up, then fuck me up.
Super. Chociaż wulgarne, bardzo mi się podoba ta ciekawostka, no.
I bardzo. Legenda jakby brzmi, że w ten sposób powstało espresso martini.
Okej.
Wiadomo, że legendy mają w sobie jakąś część prawdy, a jak było naprawdę? A z ciekawostek, pierwsze espresso martini, które właśnie zrobił Dick Bradsell, powstało na wódce luksusowa.
Naszej polskiej.
Polskiej kartoflanej, ziemniaczanej wódce luksusowa. No.
Fajnie. Fajnie. Super. Jeżeli musiałbyś zostać w jednym miejscu na ziemi do końca życia, w mieście na przykład, nie? To w jakim? Ale może to być las, no nie musi to być las, w miejscu, ale na przykład ja pytam to po to, bo ja na przykład często mówię z mojej perspektywy, że Nowy Jork.
Ale w mieście czy w miejscu? Oahu, Hawaje.
Bo w Nowym Jorku jest wszystko, nie? Albo Tokio na przykład, bo tam bym do końca życia miał wszystko, co bym chciał, nie? No.
Oahu, Hawaje.
Super, szanuję.
Moim marzeniem i planem kiedyś na emeryturę było, żeby otworzyć sobie bar z bambusa, w którym koktajle przyrządzam tylko w blenderze i robię piña coladę i mai tai i kilka innych takich wakacyjnych rumowych klasyków.
No.
Pracuję cały rok w japonkach i shortach i jestem takim starym, zgorzkniałym barmanem, który siedzi przy barze i tak sobie spędza czas.
Leci Elvis.
No więc Hawaje.
Fajnie, fajnie. Znaczy, ja się tylko boję, że nigdy...
Ale nigdy nie byłem, więc też boję się rozczarowania trochę.
Boję się też rozczarowania, bo jednak bardzo dużo ludzi, co było na Hawajach, mówi, że no trochę inaczej to wygląda jednak, nie? Niż sobie to wyobrażasz, że nie tylko na filmach jest to, że nakładają ci te kwiaty. To trochę smutne. To trochę smutne, ale lubię na przykład organizować u siebie w restauracjach, czy jak gdzieś robimy pop-up i barmańsko, i jedzeniowo właśnie hawajskie klimaty, bo my wtedy zawsze robimy te kwiaty i ludzie się tak fajnie czują, nie?
No. Mhm.
Bardzo lubię to hospitality. O, i w sumie może odejdźmy od tej tradycji, że ja zawsze mam te ostatnie pytania. Powiedz mi trochę, jaki jest twój rodzaj hospitality? I uważam, że to jest fajne ostatnie pytanie, bo wiesz, ja na przykład chodzę do miejsc, gdzie jedzenie nie musi być takie dobre, ale są super ludzie tam pracują. I tak samo z barem. Chodzę do miejsc, gdzie nawet dostanę koktajl, może nie miary Paradiso albo Sips, nie? Ale zajebiści ludzie tam pracują i jakby mi na tym zależy.
Generalnie to, o czym powiedziałeś, ja od zawsze gdzieś tam dla mnie było oczywiste, że bar tworzą ludzie, a nie zawartość szklanki, nie?
Jest tak.
Nasza kultura barowa w Polsce jest mega młoda i bardzo jakby nierozwinięta, bo historycznie mieliśmy skomplikowany czas, tak naprawdę dopiero od 30 lat, tak, z hakiem mamy jakiekolwiek bary.
Dobrze, ale już jesteśmy w jakiejś światowej czołówce, nie oszukujmy się, naprawdę. To no, mi się wydaje, w koktajlach, no nie wiem, jak byłem w Krakowie w The Trust i byłem w Tagu, chłopcy, no nie wiem, mi chłopcy imponowali niektórymi rzeczami, które mi dawali.
Czego? Rozumiem.
No.
Generalnie ja uważam, że polska gastronomia nie ma się czego wstydzić na każdym poziomie.
Też tak uważam.
Uważam, że bary mamy przyzwoite, ale
Tak bezpiecznie. <laughs>
Brakuje. Zaczęliśmy rozmowę od hospitality.
Tak jest.
Polacy nie mają hospitality w DNA.
No właśnie nie mają. To jest bardzo trudne, no.
Polacy są jakby burkliwi, zamknięci w sobie, tacy wiesz, jakby uśmiechają się na zewnątrz często, ale nie mamy takiej gościnności, nie? To jakby wynika z historii, jakichś ciężkich tematów, które mamy.
Zależy, jakie było wychowanie w domu, no.
Świetnym przykładem, to jest głębiej niż w domu. To jest dużo głębiej, to jest kultura.
No.
Ilu znasz kelnerów, barmanów po 50?
Około 20-30, bo ja może nie wyglądam, ale się załapałem jeszcze na zaklęte rewiry, jak pracowałem w rynku we Wrocławiu kupę lat temu, nie?
No. No. Całe życie siedzisz w gastronomii, znasz 20 osób jakby, no.
Starych kelnerów? No tak, ale no takich prawdziwych kelnerów, takich, wiesz, z muchą, no.
I teraz nie szukając daleko, pojedź do Czech. Średnia wieku pracowników gastronomii jakby jest tam dużo wyższa, nie?
A wiem, o co ci chodzi.
Bo oni mają to gdzieś tam w kulturze swojej,
To prawda. Pół roku mieszkałem w Pradze i masz rację, no.
no, żeby być jakby gościnnym i tak dalej. Jedne z najlepszych szkół hotelarskich są w Czechach, nie? Na przykład. My uczymy się tego gdzieś i jakby próbujemy. Oczywiście to nie jest tak, że jakby jesteśmy złymi barmanami, czy nie umiemy być gościnni, bo nie jest tak zupełnie, ale jakby jest to trudniejsze, mam wrażenie, dla nas niż dla innych ludzi, nie? Jak sobie myślę, wiesz, o południowcach, Włochach, Hiszpanach, jest takie włoskie słowo sprezzatura.
To jest zupełnie inaczej.
Tłumaczy się to jako elegancką nonszalancję.
Sprezzatura.
Sprezzatura. I to idealnie opisuje jakby włoską gastronomię. Kelner się nie przejmuje tam, że nie wiem, jest plama na widelcu. Jakby, że nie wiem, dostałeś nie to, co zamawiałeś i tak dalej. On z pięknym uśmiechem na ustach jakby wybrnie z tego i ty będziesz zadowolony, a on w ogóle nawet nie będzie o tym pamiętał. Rozumiesz?
Ja to rozumiem bardzo dobrze.
Wiesz, o co mi chodzi, nie?
Wiem, totalnie.
A my, u nas ciężko z tym, nie? W sensie ciężej.
Wiem, ale też się trochę zmieniamy. I kochany, bardzo Ci dziękuję. Super się z Tobą rozmawiało. Chciałbym tylko Ci na koniec powiedzieć, że właśnie to, co powiedziałem, że my jesteśmy w światowej czołówce, nie? Ja jestem kucharzem, więc ja jestem chamem. Wiesz, o co chodzi, co ja tam wiem o barmaństwie? Trochę tam wiem, bo mam znajomych, nie? Ale chcę Ci powiedzieć, że tak, byłem 2 lata z rzędu w Barcelonie i raz jak Paradiso było numer 1 i drugi rok byłem w Sipsie, jak było numer 1, nie? Według 50 Best. Wiadomo, że różne są te plebiscyty, też jakby się tym nie kierujmy oczywiście, ale jednak to jest big deal, nie?
Mhm. No właśnie.
Wiesz, o co mi chodzi, dlatego chcę to powiedzieć. I stary, w Paradiso, chociaż koktajle może mi tak nie smakowały, było właśnie ci ludzie byli tak fantastyczni. To jest jedno miasto, to jest to samo miasto, to jest Barcelona, a w Sipsie Dobra, nie było otoczki, wiesz, praktycznie kuchni molekularnej i tego wielkiego speakeasy, w którym jest jakby Paradiso, nie? Że możesz zamówić tą kanapkę, przez który sklep przechodzisz, nie?
Mhm.
Z kanapkami, żeby wejść do baru. Jedzenie było niesamowite, wszystko było niesamowite i
Wiesz, że ten sam właściciel ma obydwa te bary?
naprawdę?
No.
No to słuchaj, na przykład w Sipsie było tak, że oni tak na wszystkich tak patrzyli, nie tylko na nas.
Włoch, Simone Caporale.
Ja myślałem, że ja mam wrażenie, że się niekomfortowo czuję, a jednak było tak, że no widziałem, że ludzie wokół mnie też się czuli niekomfortowo, że obsługa była nie taka fajna. No.
Ja zgadzam się. Generalnie rozumiem, co mówisz. Ja miałem taki przykład jest taki londyński bar, jest taki londyński bar Nightjar.
Już kończymy, już, już. <laughs> Przepraszam.
Nie wiem, czy kojarzysz. To jest w ogóle legendarny bar, który prowadził Luca Cinalli i Marian Becke, Słowak i Włoch w Londynie. I oni zasłynęli takimi turbo odjechanymi formami podania koktajli. I to przez turbo odjechanymi mam na myśli takie, że w ogóle wiesz, above and beyond. W ogóle to kreatywność na poziomie El Bulli albo Fat Ducka, nie?
Jak Paradiso na przykład. Super, super.
Jakby ten level, stary.
No.
I mega ciekawe. No i ja w ogóle kiedyś wysłałem tam CV i przeszedłem pierwszy etap rekrutacji w ogóle. Pracowałem wtedy w Warszawie, no i stałem przed taką trudną decyzją, czy rzucić wszystko, co mam i pojechać do Londynu, gonić marzenia, czy jednak nie.
I pojechać tam?
No i nie pojechałem i w ogóle nie.
Ale plujesz sobie przez to w brodę?
Bo rok albo półtorej później byłem w tym barze i uczucie, jakie miałem wychodząc z niego po całej mojej wizycie, było dokładnie takie samo jak wtedy, kiedy dowiedziałem się, że Święty Mikołaj nie istnieje.
Mhm.
Stary.
<laughs>
Jakby zawiedzione wszystkie oczekiwania, po prostu zdeptane jakby marzenia i jakby, wiesz, to, co ja miałem zbudowane w głowie na temat tego baru,
To jest straszne, że nasze oczekiwania często wyidealizowałeś to za bardzo prawdopodobnie.
no wiesz, i tak, ale też, wiesz, wszystko to, co oni robili, nie? I to, w jaki sposób to wyglądało, gdzieś tam w mediach, w social mediach i tak dalej, oni mieli taką talię kart. I jakby każda figura to był po prostu inny koktajl z poprzednich menu, nie? I to był taki grail każdego barmana, każdy chciał to mieć po prostu, tą talię z Nightjara, nie? A jak przyszedłem tam w końcu, wypiłem te koktajle i och, tyle rzeczy tam nie grało, jakby tak było niefajnie, że no w ogóle nie.
Rozumiem. Ja też miałem pewne oczekiwania do niektórych miejsc moich kulinarnych i na przykład to się zepsuło. Bardzo mi się podobała ta puenta, że wychodząc stamtąd czułeś się tak samo, jak się dowiedziałeś, że Święty Mikołaj nie istnieje. I uważam, że to jest idealne, żebyśmy zakończyli naszą rozmowę.
Bardzo długo tam zeszło, bo się bardzo dobrze z tobą gadało.
Prawda. Dziękuję.
Dziękuję. Super. I super koktajle bezalkoholowe również. I zapraszamy do Zmierzchu bądź Świtu. I tu, i tu.